Ostatnia sierpniowa niedziela zdecydowanie należała do obchodów święta plonów, bowiem aż w czterech gminach uroczystości trwały cały dzień. W Ścinawce Średniej na kompleksie sportowym przy ulicy Mickiewicza miały miejsce dożynki gminy Radków.
Chcielibyśmy jak najdłużej tą tradycję kultywować, tradycję tego wieńca i uwieńczenia zbiorów. Jak tradycja ludowa nakazuje, że oto kończą się zbiory i gospodarz pola przyjmuje od najładniejszej dziewczyny wieniec uwity z kwiatów, zbóż i innych roślin jeszcze i potem następuje zabawa. My się tego jakby trzymamy, tego kierunku. To jest jakby kultem i następnie przechodzimy do tych działań, które już realizują wioski. Żony z tych swoich zbiorów przygotowują wieńce dożynkowe. Tu nikt nie, nie ingeruje w to. Jest daleko idąca swoboda, tylko jest ścisła zasada regulaminowa, że oto wieniec musi być oparty o naturalne płody, czy też naturalność roślin. Może być stelaż, poza tym żadna sztukateria, żadne zamienniki, bibuły, chińszczyzna i tak dalej. I to regulamin ściśle przestrzegając doprowadza, iż tylko wieńce wykonane zgodnie z regulaminem, czy, czyli ze zbóż zebranych z pól, z kwiatów, z innych roślin, mają szansę być tym wieńcem wyróżnionym.
Aby tradycji stało się zadość, obchody rozpoczęły się mszą świętą dziękczynną. Następnie korowód dożynkowy przemaszerował przez płytę boiska, gdzie odbyła się prezentacja oraz ośpiewanie wieńców dożynkowych.
Podtrzymujemy tym samym tradycję, dbamy o to, żeby dożynki nie zmieniły się li tylko w taki festyn typowo rozrywkowy, ale bardzo duży nacisk kładziemy na tą część pierwszą, część liturgiczną, korowód, wieńce, ośpiewanie wieńców, ponieważ no, wierzymy, że jest to pewnego rodzaju też misja urzędu, żeby podtrzymać tego typu zwyczaje i dbamy o to, żeby, żeby od tego zacząć, żeby jakby nie zaniechać tego obyczaju ludowego, ale też później ta część druga, która pozwala się ludziom zintegrować, tym bardziej przy takiej pogodzie jak dzisiaj to są idealne warunki do tego, żeby cały dzień spędzić tutaj, można sobie coś zjeść, można spotkać znajomych, tą chwilę wygospodarować na taką typową integrację.
Warto zaznaczyć, że wieniec z Raszkowa, który zdobył pierwsze miejsce w konkursie na najpiękniejszy wieniec dożynkowy, będzie reprezentował gminę Radków na dożynkach wojewódzkich w Krzyżowej, które odbędą się czwartego września.
Pięć osób z koła gospodyń z Raszkowa, dziewczyny wykonywały. Tak, jedna pani tylko pletła, a resztę żeśmy pomagały.
A skąd taki pomysł na ten wieniec?
O, już dłuższy czas żeśmy debatowali, myśleli, jak, jak zrobić, nie, żeby, żeby po prostu był ładny, prezentacyjny i ładny.
A co w tym wieńcu możemy znaleźć? Jakie kwiaty?
O Jezus, w tym wieńcu wszystko jest. Wszystkie zboża, począwszy od jęczmienia zimowego, pszenżyto, żyto, pszenica, len i proso. A kwiaty to słonecznik ozdobny, tylko słonecznik ozdobny, a z krzewów to bukszpan i wszystko było, nie? Bukszpan, no i wszystko.
Ten właśnie Raszkowski pojedzie na dożynki wojewódzkie, mimo że nas powiat się nie wybiera, bo mimo dzisiaj prosiłem panią starostkę, to uznali, że nam jakoby wystarczą powiatowe, co jest w, w mojej ocenie dalekim nieporozumieniem. My pojedziemy reprezentować gminę, jak powiat będzie sobie życzył, to też powiat. A na dożynkach powiatowych w Wambierzycach będzie nas reprezentował wieniec, który zajął drugie miejsce. Również bardzo ładny wieniec z Wambierzyc.
Jak panie oceniacie te inne wieńce, które możemy dzisiaj tutaj zobaczyć?
O Jezu, wspaniałe. Wszystkie mają pierwsze miejsca. U mnie to wszystkie. Wszystkie były wykonane bardzo dokładnie. Wszyst- we wszystkich wieńcach jest bardzo dużo pracy. To są nieprzespane noce, a jeszcze o tym się myśli już nie ostatnie dwa tygodnie, tylko o tym się myśli już od kwietnia, bo trzeba posiać, trzeba to pozbierać, trzeba pilnować terminów, żeby to jako tako wyglądało, prawda?
Niespodzianką kulinarną podczas tegorocznych dożynek w gminie Radków był gulasz z największej w Polsce patelni plenerowej. Degustować mógł każdy, kto chciał. Przy muzyce zespołu Mars wszyscy świetnie się bawili.